Czy wiesz, że mowa ciała bez świadomego gestu to jak strzelanie z karabinu ślepakami? Narobisz huku, nagadasz się, a efektu na szczelnicy nie widać. Pamiętam Martę, jedną z uczestniczek mojego szkolenia, która zastanawiała się, dlaczego nie może skutecznie działać, polecając swój produkt klientom. Konkretnie chodziło o sklep internetowy. I gdy przyjrzałem się jej prezentacji, zauważyłem wiele niespójności w gestykulacji i mimice ciała z jej przekazem słownym. Najbardziej rzucało się w oczy to, że mówiąc do klienta, co najbardziej podobało Ci się w tym projekcie, kiwała w ten sposób głową. Oprócz tego było wiele różnych sabotujących wypowiedź mikroruchów, mimiki oraz gestów. I po jakimś czasie od zakończenia naszych lekcji, naszego szkolenia, Marta odezwała się do mnie, powiedziała, że jest to po prostu rewelacja, ponieważ kiedy poznała tajniki, jak połączyć ten werbalny i niewerbalny przekaz, czyli tą mowę ciała z dźwiękiem, z głosem, który wydobywa, który mówi, nagle okazało się, że zaczęła osiągać konkretne wyniki, konkretne rezultaty właśnie w swoim biznesie. I to jest jeden z wielu przykładów, o których mógłbym tu opowiadać cały dzień. Popatrz na ludzi sukcesu, o takiej ustalonej pozycji, jak ich gestykulacja wyróżnia się na tle innych ludzi, grup społecznych. Wszystkie zachowania mają za zadanie uwieść oko rozmówcy, oko słuchacza, oko widza. Osoba, która przybiera świadomie taką postawę, postawę świadomą, gestykulację, współgrającą dobrze z jej przekazem, wprowadza odpowiedni styl zachowania, zaczyna być dostrzegana, zaczyna się realizować i tym sposobem odpowiednia komunikacja przekształca się po prostu w sukces. Sukces, którego tak bardzo pragniesz. Na ludzkie ciało trzeba spojrzeć jednak na studio telewizyjne, w którym animatorzy, prezenterzy są odpowiednikami jego anatomicznych części ciała, które jest wystawione na scenę poprzez ogólną świadomość, świadomość własnego wizerunku prezentowanego otoczeniu. I rozmówcy czy słuchaczowi, któremu się prezentujesz, oraz od atmosfery, jaką wykreujesz podczas występu, rozmowy, zależy Twój sukces, sukces Twoich zawodowych starań. A bycie autentycznym to przecież nic innego jak nauczenie się sztuki obserwacji. Obserwacji, kontroli swoich zachowań, naszego ciała. Na tym właśnie polega paradoks gestykulacji. Chcesz wiedzieć więcej coś na ten temat? Zaglądaj często na mojego fanpage'a. Znajdziesz tutaj bardzo dużo praktycznych informacji, między innymi w tematyce mimiki, gestykulacji, które możesz zastosować w praktyce, co przełoży się oczywiście na Twój lepszy biznes, lepsze kontakty z ludźmi, ze znajomymi czy w związku. Pamiętaj, że Twoje ciało, czyli mimika, gesty, postawa mówią dużo więcej niż słowa.